Świat wokół ciebie pędzi jak szalony i ciągle brakuje ci czasu? Możesz to zmienić. Podróżując kolejami dolnośląskimi masz czas. Masz czas na relaks. Masz czas na pracę. Masz czas na pasję. Masz czas dla bliskich. Wybierz komfortową i bezpieczną podróż kolejami dolnośląskimi.
dwudziestego sierpnia, wtorek, Bogdan Mazurkiewicz zaprasza Państwa na wydarzenia. W wielkim stylu powrócił na bolesławieckie ulice Papa Bogdan Nowak i jego teatr Glina Da. Zjawiskowy pochód osób lśniących bielą glinianego leiwa przeszedł ulicami miasta. Ale wszystko zaczęło się na placu przy stawie, gdzie to leiwo lało się nieprzerwanie, a trzy pary małżeńskie w glinianym anturażu w rocznicę swoich ślubów odnowili przyrzeczenia małżeńskie. Właśnie leiwo gliniane, które w fabrykach ceramicznych wykorzystywane jest do produkcji w formach naczyń o bardziej skomplikowanych kształtach, stało się przed laty tym medium, które wylane na ciała i stroje upodabniały wszystkie osoby zgodnie z hasłem, że wszyscy są z tej samej gliny. A to hasło ma też swój hymn napisany przez Tomka Wachnowskiego, który i tym razem rozbrzmiał na placu.
Z tej samej gliny, z ziemi tej samej, wciąż obiecanej. Wszyscy jesteśmy z tej samej gliny, czasem się tylko pięknie różnimy.
I pewnie dzięki zrozumieniu przez wszystkich tego przesłania, które płynie z tej piosenki, udało się znowu zorganizować w ramach Bolesławieckiego Święta Ceramiki ten szczególny niegdyś jej element, który w tym roku odbył się pod nazwą Teatru Glina Da, a którego duchem jest Bogdan Nowak.
Po tych wszystkich perypetiach, jakie zaznaliśmy, po Nie chcę dzisiaj mówić w złej energii, prawda, bo to jest historyczny moment dla nas. Po wielu latach jednak miasto zwróciło się do mnie, żebym zorganizował to trzydziestolecie Święta Ceramiki i ja to robię z całego serca. Chciałem zawsze, żeby Gliniada wyglądała w ten sposób. Dzisiaj będziemy pozytywnie, zobaczcie, w jakim otoczeniu, w jakich machinach, z jaką energią fantastyczną zadziałamy. Zadziałamy na turystów, zadziałamy na gości, zadziałamy też na bolesławiecką wyobraźnię.
Plac przy banku wypełni się miłośnikami tworzenia kreacji, które swój ostateczny wyraz zyskują poprzez oblanie glinianym lejwem. Wieloletnie doświadczenie w tym względzie pozwoliło i na powtórzenie sprawdzonych już kreacji, i na eksperymentowanie z nowymi pomysłami. Wszystko zależało wyłącznie od wyobraźni uczestników glinianego teatru. Pochodzący z Bolesławca Paweł już od lat przyjeżdża tu, by uczestniczyć w malowaniu się gliną.
W tamtym roku brałem jeszcze udział, tylko że grałem na bębnach, a pierwszy raz w tym roku, że tak przebrałem się na gladiatora. Będę ciągnął te wozy z tymi bębnami. Także dla mnie to jest taka no, frajda, zabawa.
Edycje Gliniadowego Teatru sprzed lat miały między innymi spektakularne śluby zawierane w anturażu, którego istotnym elementem były kreacje wykorzystujące gliniane leiwo. W tym roku powrócono do tego pomysłu, ale tym razem w ten sposób świętowano jubileusze małżeńskie.
To jest moment, żeby podziękować z całego serca tym ludziom, którzy jak się dowiedzieli, że będą odnawiane śluby, przyjechali specjalnie dwa dni temu do Bolesławca z Chicago, dwie pary, i jutro wyjeżdżają z powrotem do Chicago. Przyjechali tylko i wyłącznie na święto ceramiki.
Trzecia z par przyjechała natomiast z Wrocławia.
Mam zaszczyt powitać wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości odnowienia przysięgi małżeńskiej. Szczególnie serdecznie witam szacownych jubilatów, ale zanim to powiem, uważam, że należą się wielkie brawa dla Bogdana Nowaka.
Wielkie brawa, orkiestra Tuż, Bogdan Nowak, Papa Bogdan.
Ja, ja mogę ze swojej strony zapewnić tylko o pełnym wsparciu tej inicjatywy. Proszę Państwa, w życiu trzeba się kierować miłosierdziem i wybaczaniem, a nie oko za oko. Trzeba zawsze wiedzieć, kiedy wyciągnąć rękę.
Wielkie brawa.
Lidia i Henryk Kaźmierczakowie obchodzili więc czterdziestą czwartą rocznicę ślubu. Bożena i Józef Słotowie mają już czterdzieści lat wspólnego życia. Natomiast Barbara Demont-Garbień i Maciej Garbień obchodzili szóstą rocznicę ślubu. Małżonkowie odnowili więc te swoje śluby sprzed lat i ponownie przysięgali sobie to wszystko, co ślubowali, zawierając małżeństwo. Ceremonię zakończyło wypuszczenie do lotu białych gołębi.
Reaktywacja w tej formie Teatru Glina Da ucieszyła wielu. Cieszy też to, że organizatorzy Święta Ceramiki i Teatru Glina Da wspólnie znaleźli konsensus, dzięki któremu możliwe znowu było współgranie obu tych wydarzeń.
Czuję się trochę nieswojo, bo ja jestem kobaltowy, kobaltowo-biały. Natomiast y, ta biel, która pojawiła się w tym roku, y, po wielu latach, y, no, można powiedzieć, że y, y, pewna idea y, Teatru Glina Da y, wskrzesiła dawną inicjatywę, no, którą z- znaliśmy w Bolesławcu od wielu lat. Dla Bolesławieckiego Święta jest to na pewno y, wspaniała atrakcja.
Jest to moment, żeby się cieszyć. Jest to też moment takiego historycznego trochę pojednania, prawda? No bo gdzieś tam się nam pogubiły drogi z miastem, ale cieszę się, że jest nowa odsłona i że wszystko idzie ku najlepszemu.
Wiele zatem działo się na placu przy stawie, ale to wszystko było też przygotowaniem do tego najbardziej spektakularnego i oczekiwanego przez gości Święta Ceramiki momentu, czyli parady Teatru Glina Da. I czekający na nią nie zawiedli się. Przez rynek i dalej ulicami Sierpnia osiemdziesiątego i Jasnyka przeszedł korowód białych, ale i kolorowych kreacji. Białe lejwo zdobiło ciała i ubiory i dorosłych, i młodzieży, i nawet kilkuletnich dzieci. Poza strojami parada słynie też z przeróżnych machin i zbiorowych przebrań. Dziesiątki jej uczestników było chętnie fotografowanych przez tłumy gości święta, a wielu skorzystało też z możliwości sfotografowania się z białymi postaciami. Bolesławiecki Szpital Świętego Łukasza od lat uczestniczy w święcie ceramiki, propagując profilaktykę i zdrowy tryb życia. Ale w tym roku te wszystkie znane już elementy jego aktywności uzupełniło wielce spektakularne wydarzenie. To bieg z przeszkodami Bolesławiec Run. I miał on również swój ceramiczny aspekt, a mianowicie rynnę z glinianym lejwem, przez którą należało przepełznąć. Szpital Świętego Łukasza i działająca w nim Fundacja Wspierajmy Zdrowie dali się już poznać bolesławianom z wielu inicjatyw służących zdrowiu. Od lat tworzą też swoje stoiska tematyczne w trakcie Bolesławieckiego Święta Ceramiki. W tym roku rozmachem przebito jednak wszystkie dotychczasowe działania. Cały parking przy Starostwie Powiatowym zajęty był w sobotę przez stoiska z propozycjami badań, konsultacji, porad i aktywnego spędzania czasu.
Bardzo się cieszę, że możemy organizować takie wydarzenia w ramach Święta Ceramiki, bo miasto Bolesławiec, tak uważam, to nie tylko miasto ceramiki, ale też miasto zdrowia, gdzie budujemy tą markę Bolesławca pod względem właśnie promowania zdrowia, a sport to również zdrowie. Dlatego mnóstwo atrakcji sportowych, wyciskanie na ławeczce, gra w kosza, biegi, maratony, bieg przez przeszkody, Nordic Walking, ale również badania profilaktyczne.
Specjaliści z wielu dziedzin medycznych służyli zatem radą i pomocą. Ciągle też trwały wydarzenia sportowe. W tym względzie organizatorów wspomógł Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, który czuwał nad tą sportowo-rekreacyjną stroną, a szczególnie nad organizacją hitu tego dnia, czyli biegu Bolesławiec Run.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Bolesławcu jest współorganizatorem dzisiejszego biegu Run Bolesławiec, ceramiczny bieg na zdrowie. No widzimy, wszystko się udało, pogoda dopisuje, zawodnicy również. E, ostatnie pięć minut przed startem. E, jak ostatnio mówiłem, że to tylko trzy kilometry, no dzisiaj startuję i myślę, że to jest aż trzy kilometry i aż piętnaście przeszkód razy dwa, czyli aż trzydzieści. Jest strach.
Mam, miejmy nadzieję, że dzisiaj święto obejdzie się bez jakichś ekscesów.
Święto ceramiki to co roku powódź przeróżnych wydarzeń, które mniej lub bardziej nawiązują do ceramiki. Doświadczenia kolejnych lat weryfikują pewne pomysły. Natomiast już wiadomo, że nowe propozycje szpitala powiatowego znajdą się w programach kolejnych edycji święta.
Bolesławiec Run to jest rzeczywiście wspaniały dodatek, pomysł i chyba e, nasze święto ceramiki potrzebuje nowej formuły, bo te trzydzieści lat zrobiło swoje, w tym czasie wiele się zmieniło, zmieniło się społeczeństwo, zmieniły się oczekiwania. W związku z tym myślę, że przyszłość leży w takich imprezach, e, imprezach sportowych, imprezach aktywizujących. Myślę, że już więcej parady nie zorganizujemy po wczorajszych ekscesach i uważam, że e, takie propozycje właśnie tego typu imprez będą dominować w następnych wydaniach, bo one się po prostu sprawdzają, przynoszą satysfakcję i tym uczestnikom, i tym, którzy to oglądają.
Na parkingu były też atrakcje dla dzieci, już bardziej rekreacyjne niż sportowe, a wśród nich furorę robił oczywiście olbrzymi dmuchaniec. Były stanowiska do różnych ćwiczeń sprzyjających kondycji i zdrowiu, ale odbywały się też zawody w kilku dyscyplinach sportowych.
Streetball zaczął się około godziny dziewiątej trzydzieści, jest bodajże dwunastu bądź trzynastu e, drużyn. Deskorolka też powinna się zacząć e, około godziny jedenastej. O godzinie dwunastej będzie wyciskanie sztangi leżąc. W międzyczasie ruszył e, Nordic Walking i Bolesławiec Run też w międzyczasie. Plus będzie pokaz ketli do tego, e, pokaz boksu oraz joga.
Ale hitem tego dnia był bieg Runmageddonowy. Kilkudziesięciu zawodników ceramicznego biegu wspólnie rozgrzewało się przed startem, choć oczywiście nie o temperaturę ciała chodziło w ten upalny dzień. W dobrych już nastrojach stanęli na starcie i zaczęło się.
I pierwsi uczestnicy naszego biegu wystartowali. Przed nimi trzy kilometry.
Czysto biegowy początek trasy doprowadził jednak do przeszkód, które ustawione były w pobliskim parku. Ścianka wymagała już sprytu w jej pokonaniu. Wanna z wodą, łatwizna. Ćwiczenia gimnastyczne już sprawdzały kondycję. Potem przeprawa przez podwieszone na łańcuchach drążki i przeciśnięcie się przez wałki z opon samochodowych. Drabinka, ciężary do przeniesienia i w końcu ten gliniany element, czyli rynna z leiwem, której przepełznięcie wyraźnie znaczyło na zawodnikach pokonanie tej przeszkody.
Jak wrażenia? No i witamy na mecie pierwszego.
No fajnie, dużo ludzi, widzę tam znajomych i ogólnie na, na trasie. No, miło było, przyjemnie.
Jakie plany na przyszłość? Też będziesz brał udział w takich wydarzeniach?
E, tak, za tydzień kolejny bieg we Wrocławiu, Runmageddon. Ogólnie pod niego się przygotowuję. No i cały czas jakieś te. Tutaj też będziecie mnie widać w Bolesławcu na biegach, jak będziecie organizować.
Pierwszą kobietą na mecie była bolesławianka znana z pokonywania ekstremalnych wyzwań sportowych.
Bardzo fajnie, ja lubię się na zawodach ubrudzić, więc e, te zawody były pod tym kątem zarąbiste. A ogólnie no, niektóre przeszkody były faktycznie trudne, więc robiłam e, karne ćwiczenia, ale bardzo fajnie, tak żeby sobie właśnie spróbować, wystartować, pobawić się.
W biegu wziął udział jego organizator, dyrektor Mosiru. Strach w oczach, o którym mówił przed startem, zastąpiło gliniane leiwo w oczach.
Był strach, była e, duża determinacja, żeby to przebiec, ukończyć. Udało się. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Niesamowita przygoda, niesamowite przeszkody. Wielkie brawa tutaj naprawdę dla firmy, która nam w tym pomogła, dla naszego Mosiru, dla Fundacji Wspieramy Zdrowie, dla wszystkich osób, firm, które się przyczyniły do tego, że możemy to właśnie przeżyć razem wszyscy. Dziękuję.
Po opłukaniu się zawodników z gliny, wśród nich rozpoznaliśmy też radnego Rady Miasta Bolesławca Łukasza Jaśwca.
Bieg fantastyczny. Co prawda tylko trzy kilometry, ale trzydzieści przeszkód, które wymagały dużo siły w rękach przede wszystkim. Skończyło się niestety <laughs> wieloma karami, tym samym ten bieg się trochę wydłużył, ale e, przygoda była fantastyczna. E, błoto, woda, e, trzeba było się wspinać, trzeba było skakać, trzeba było używać różnych technik, żeby pokonać te przeszkody. Udało się skończyć, nie wiem na którym miejscu, ale to chyba jest e, najmniej istotne.
Zatem trudy, umorusanie i zmęczenie po biegu, ale przy tym zadowolenie u wszystkich startujących. To zadowolenie widać też było u uczestników pozostałych działań. Można więc powiedzieć, że organizatorzy sprostali oczekiwaniom.
Pogoda dopisała, frekwencja dopisała i to jest najważniejsze. Jest świetna zabawa, wszyscy zadowoleni, z Leiwa chyba najbardziej, tak mi się wydaje. Także mam nadzieję, że za rok jeszcze liczniej spotkamy się też tutaj w Bolesławcu podczas Bolesławieckiego Święta Ceramiki.
Tak, właśnie co najważniejsze, frekwencja dopisała. Mnóstwo wspaniałych zawodników i zawodniczek przyjechali do nas nie tylko z Bolesławca i okolic, przyjechali z różnych części Polski. Fantastycznie się bawią. Leiwo jest dla nich pewnym zaskoczeniem, ale my się cieszymy, bo mamy ten akcent ceramiczny.
Organizatorzy i zawodnicy biorący udział w biegu Bolesławiec Run są zatem przekonani, że był to pierwszy taki bieg i w przyszłych latach Święto Ceramiki będzie zawierać w swoich programach kolejne jego edycje. Teraz blok wiadomości w skrótowej formie. Wśród nich między innymi zapowiedź dożynek wojewódzkich, które na Dolnym Śląsku odbędą się siódmego września w Małomicach w gminie Wińsko. W miniony weekend na wiadukt plazie odbyły się Mistrzostwa Województwa Dolnośląskiego Strażaków Państwowej Straży Pożarnej w siatkówce plażowej. Wzięło w nich udział szesnaście drużyn. Pierwsze miejsce wywalczyli strażacy z Komendy Miejskiej we Wrocławiu. Druga była drużyna Komendy Miejskiej w Legnicy, a trzecia z Komendy Powiatowej w Miliczu. Bolesławiec reprezentowały cztery pary. Najlepsza z nich zajęła piąte miejsce. Trwa rekrutacja do wolontariatu w Akademii Przyszłości, ogólnopolskiego programu społecznego, który co roku obejmuje wsparciem około dwóch tysięcy dzieci ze szkół podstawowych w całej Polsce. Wolontariusze dzielą się z dziećmi tym, co mają najlepsze. Najczęściej jest to uwaga, doświadczenie, serdeczny uśmiech, dobra rada, wspólne ćwiczenia albo gry. Raz w tygodniu mogą spotkać się z dzieckiem. Miasto Wrocław i województwo dolnośląskie tworzą wspólne wydarzenie dla całego środowiska kultury. To Sztuka Współpracy, Kongres Kultury Wrocławia i Dolnego Śląska. W programie znajdą się między innymi debaty, dyskusje oraz część artystyczna, w której na realizację swojego pomysłu będzie można otrzymać nawet do dziesięciu tysięcy złotych. Wydarzenie odbędzie się dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego października we Wrocławskim Centrum Kongresowym przy Hali Stulecia. Zakład Ubezpieczeń Społecznych we wrześniu zaprasza do skorzystania z bezpłatnych konsultacji u ekspertów, które dotyczyć będą nowego programu Aktywny Rodzic. Będą to telefoniczne konsultacje. Najbliższa z nich odbędzie się czwartego września od dziesiątej do dwunastej. Czynny wówczas będzie numer telefonu siedemdziesiąt pięć sześćset czterdzieści sześć osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć. Dolnośląski Urząd Marszałkowski prowadzi wybory do Rady Seniorów Województwa Dolnośląskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Listy kandydatów dostępne są poprzez witrynę internetową urzędu. Tam też dostępny jest formularz, za pomocą którego można oddać głos.
siódmego września odbędą się dożynki województwa dolnośląskiego. W tym roku wydarzenie odbędzie się w Małomicach w gminie Wińsko. Uroczysta msza święta rozpocznie się o dwunastej w kościele w Małomicach. Po mszy o trzynastej piętnaście korowód dożynkowy przejdzie przez miejscowość, zaś o trzynastej czterdzieści pięć nastąpi oficjalne otwarcie imprezy. Wystawy nowego wzornictwa w bolesławieckiej ceramice są jednym z najciekawszych wydarzeń Bolesławieckiego Święta Ceramiki. Tym razem taka wystawa odbyła się w Muzeum Ceramiki i powiązana była z obchodami piętnastolecia funkcjonowania Bolesławieckiego Bractwa Ceramicznego. Muzeum Ceramiki w swojej nowej siedzibie przy ulicy Zgorzeleckiej swoją misję związaną z prezentowaniem ceramiki bolesławieckiej realizuje między innymi poprzez wystawy produktów wszystkich firm ceramicznych funkcjonujących na ziemi bolesławieckiej. Taka wystawa znalazła się w muzeum również w trakcie tegorocznego Święta Ceramiki.
Jest to trzecia odsłona. Staramy się tak, taką wystawę organizować przynajmniej raz na trzy lata. Bardzo nas cieszy, bo większość zakładów, no mogę powiedzieć prawie wszystkie, które były w stanie, przygotowały się do tej wystawy, zaprezentowały. Jest to jednocześnie połączona te, co trzy lata wspólna inicjatywa z Bolesławieckim Ośrodkiem Kultury, Międzynarodowym Centrum Ceramiki, czyli prezentujemy też nowoczesne wzornictwo.
Wystawa nowego wzornictwa to oczywiście gratka dla miłośników ceramiki bolesławieckiej. Firmy ceramiczne, a szczególnie te wiodące, starają się przygotować na wystawę jakieś zaskakujące wzory.
Nowe wzory zabiorą nas w podróż po malowniczych zakątkach naszego kraju, począwszy od akcentów morza i jezior, a kończąc na górach. Kształty naczyń, które zostały zaprojektowane, na których naniesiono nowe dekoracje, zostały zaprojektowane przez panią Martę Małoszyc, również przez panią Janinę Banę-Kozłowską oraz panią Barbarę Trojna, Kozłowską-Trojnar. Nowe wzory to przede wszystkim kwiaty i roślinność.
Są też tradycyjne bolesławieckie pawie oczka oraz znana kolorystyka odcieni kobaltu. Fabryka naczyń kamionkowych Manufaktura to firma, która nie zdradza bolesławieckich stempelków, ale równocześnie twórczo poszukuje nowych rozwiązań.
Ja cały czas powtarzałem, że Bolesławiec stempelkiem stoi, ale nie możemy się zatrzymywać. Musimy się cały czas rozwijać, musimy cały czas być aktywni, walczyć o, o, nasze, o nasze wzory, o nasze stempelki, bo to jest To jest to, co właśnie nas wyróżnia. I nie możemy przestać. Ja cały czas też mam z tyłu głowy, że stempel to jest najważniejsza rzecz w dekorowaniu bolesławieckiej ceramiki. Wychodzenie poza te ramy, już próbujemy pewnej interpretacji. Ja jestem wierny tradycji. Ta tradycja musi być zachowana.
Wielu miłośników ceramiki bolesławieckiej co roku też czeka na to, co nowego zaproponuje ceramika artystyczna.
W tym roku mamy wyjątkowo dużo ciekawych tematów. Między innymi to, co jest takim najważniejszym, topowym, to oczywiście współpraca z Muzeum Van Gogha w Amsterdamie. Z okazji Święta Bolesławieckiego przygotowaliśmy część tego zestawu. Opracowane wazony, są to zestawy trzech wazonów. Przedstawiają różnego rodzaju konfiguracje inspirowane malarstwem Van Gogha. Oczywiście to nie, to nie są jakieś takie elementy obrazu czy coś, tylko to są same takie wybrane elementy inspiracji poszczególnych autorów. I przy projekcie pracowały wszystkie główne projektantki.
Te motywy znalazły się między innymi na paterach, które ceramika artystyczna podarowała jako wyraz uznania za wkład w rozwój bolesławieckiej ceramiki prezydentowi miasta, staroście bolesławieckiemu oraz dyrektorom Muzeum Ceramiki i Bolesławieckiego Ośrodka Kultury. Wernisaż wystawy był też okazją do świętowania piętnastolecia istnienia Bolesławieckiego Bractwa Ceramicznego.
Bardzo się cieszę, że w tej nowo odkrytej przestrzeni obok istniejącego muzeum, tak dobrze wykorzystanej, możemy się spotykać, żeby podziękować tym wszystkim, którzy współtworzą razem z nami. To słowo współpraca, współtworzenie jest niezwykle ważne, budowę marki, marki ceramiki bolesławieckiej. Wiemy dobrze, co się dzieje z ceramiką w Polsce, gdzie w wielu miejscach tej ceramiki już nie ma albo za chwilę nie będzie. Bolesławiec wyrasta na fenomen, na fenomen związany z tym, że nie tylko, że nasi producenci pomimo różnych problemów, dzisiaj mówimy o wzroście kosztów, o tym wacie nieszczęsnym, o energii, o podwyżkach płacy minimalnej, ale jednak dają radę.
W uznaniu pracy, którą ceramicy ziemi bolesławieckiej wkładają w rozwój tej branży, uhonorowano kwiatami ich przedstawicieli. To była pełnia święta ceramiki, więc nie wszyscy mogli być obecni na wernisażu.
Dla niektórych firm z tej branży jest to jakby początek tej drogi ceramicznej. Czasami dla niektórych będzie to pewną inspiracją. Ja chciałbym powiedzieć o pozostałych firmach, które są w branży. Myślę, że oni również z wielkim zaangażowaniem Pracują nad tym, aby również wprowadzać nowe wzory, świeże spojrzenie na ceramikę bolesławiecką. Te dzisiejsze, ta dzisiejsza wystawa będzie tego świetnym świadectwem.
A wszyscy mogli się przekonać o tym, zwiedzając Muzeum Ceramiki, które na tę okazję przygotowało wystawę i nowego wzornictwa i tych produktów, które są już znane miłośnikom ceramiki bolesławieckiej. Wystawa będzie czynna przez najbliższe dwa miesiące. Za chwilę nadam jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na środę. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. Najbliższej nocy w Bolesławcu będzie osiemnaście stopni Celsjusza, w dzień dwadzieścia jeden. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent w nocy i pięćdziesiąt pięć procent w dzień. Zachmurzenie będzie umiarkowane. Nocą opady deszczu i możliwa burza. Ciśnienie atmosferyczne będzie rosło do tysiąca osiemnastu hektopaskali wieczorem. Wiatr do dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę wiał będzie z kierunków zachodnich.
Świat wokół ciebie pędzi jak szalony i ciągle brakuje ci czasu? Możesz to zmienić. Podróżując kolejami dolnośląskimi masz czas. Masz czas na relaks. Masz czas na pracę. Masz czas na pasję. Masz czas dla bliskich. Wybierz komfortową i bezpieczną podróż kolejami dolnośląskimi.